Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj już ostatni dzień chodzenia po kolędzie. Powiem szczerze, że jestem strasznie zmęczony. Oczywiście ktoś powie, no czym twoja praca w porównaniu z moją pracą, kiedy muszę nosić worki i tam jeszcze inne rzeczy. Ale tak to jest, że to jest jednak takie obciążenie psychiczne. Idziesz do domów e, obcych ludzi e, na wieczór gdzieś około od dziesięciu do dwudziestu kilku mieszkań. Są ludzie, którzy przyjmują cię z ogromną radością i wyrażają tę radość, ale są też tacy, którzy, którzy czekają, aż sobie pójdziesz, albo nawet mają jakieś żale. Oczywiście idę nie po to, żeby zebrać pieniądze, tak jak niektórzy myślą, ale po to, żeby z nimi porozmawiać. Zazwyczaj pytam, co u Państwa słychać, i wtedy mówią o swoich bolączkach. W kościele zazwyczaj um, oni słuchają nas, jeśli przychodzą w ogóle, a tutaj jest okazja do tego, żeby posłuchać ludzi. Idę na kolendę i cieszę się, że to już ostatni dzień. Dzisiaj idę do wielkiego wieżowca, mam dwie klatki, to znaczy półtorej właściwie. Jest sześć klatek, a nas wszystkich idzie pięciu ojców. Jeden zostaje tutaj na miejscu, żeby spowiadać, żeby mszę świętą odprawić wieczorem, a my wszyscy idziemy. No to na razie.
Mizerna cicha stajenka licha,
E, Szczęść Boże, ojciec Piotr po kolędzie.
Proszę bardzo. Chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą.
Przy okazji kolendy najczęściej składane są ofiary na kościół i na różne potrzeby. Przed chwilą pani chciała płacić kartą, ale nie mam <laughs> terminalu. Nie wiem, coś mi tutaj nie pasuje, żeby jednak terminale wprowadzać. Chociaż może to była dla niektórych była wygoda, ale nie wiem. Coś tu jeszcze chyba nie, nie dorosłem do tego. Czwarte piętro. Już jestem zmęczony, a jeszcze do góry sporo. Już po kolędzie, trochę zmęczony, ale zadowolony. Sporo osób ciekawych spotkałem. Fajne rozmowy. Nie wiem, czy macie coś takiego, że czasem nie macie ewidentnie <laughs> ochoty ani siły na coś, co, co jest męczące, trudne i, i może nieklimatyczne, a jednak później przekonujecie się, że to naprawdę miało sens. Dzisiaj byłem w kilku domach i kilka ciekawych rozmów przeprowadziłem z ludźmi, z którymi łączy nas Pan Bóg, albo łączy nas wspólne poszukiwanie Pana Boga, albo muzyka. Bardzo, bardzo fajne rozmowy. Chwała Panu. Idę do domu już. Wreszcie. Tutaj jest ostatnia klatka tego domu. Tutaj niestety jeden z dzieciaków, później już dorosły człowiek, popełnił samobójstwo. Kogoś, kogo uczyłem też i w przedszkolu, później w szkole. Tam z dziesiątego piętra z góry skoczył właśnie tutaj na to miejsce, stracił życie, ale wciąż jakoś tak wspieram go modlitwą. Z jego mamą jesteśmy zaprzyjaźnieni, a czasem jak mam jakąś taką możliwość, nastrój albo właśnie brak nastroju, <laughs> to wsiadam na rower i jadę na cmentarz właśnie do Mirka. I on właśnie z tego wieżowca skoczył, nie mógł sobie poradzić z tym życiem. Szkoda mi bardzo, bo bardzo wartościowy i dobry człowiek. Tak właśnie jest. W sumie byłem dzisiaj w około dwudziestu pięciu mieszkaniach. Jeszcze wciąż w głowie słyszę te wszystkie słowa, zdania. Będę się modlił za tych ludzi, aby Pan Bóg im błogosławił. Amen.